Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Shelter. Ponownie z naszymi borsukami i tym razem z takim czerwonym ekranem, czerwonym deszczem, niczym kwaśne deszcze, nie wiem. <laughs> Przerażające trochę. Coś czuję, że będą tutaj fajne zabawy. Ta rzeka mnie trochę już przeraża, ale zobaczymy. Mam nadzieję, że nie stracę już więcej dzieci. Będę trzymała za to kciuki. Wy też trzymajcie kciuki mocno. Musi nam się udać. Okej. Mamy nasze 4 robaczki, które są głodne. Okej, tu widzę jakąś rzepkę. Chodź, rzepko. Chodźcie, maluchy. Teraz się boję po prostu ruszyć za daleko od nich, bo mam wrażenie, że one mi zaraz <laughs> gdzieś odejdą, utkną albo coś takiego i w ogóle i stracę znowu któreś z nich. No, chodźcie, chodźcie. Tu. No, ale nie wpadajcie mi do tej rzeki tam. Dobra. Byle do przodu. Okej, teraz się będę rozglądać za nimi, bo boję się, że zaraz gdzieś one mi uciekną, albo nie daj Boże, uciekną do tej rzeki. Okej, dobra, tu mamy jakiś taki teren większy. Ała, znowu mi zasłaniają widoki. Jesteście? Ej, czemu? No. Boże, już się wystraszyłam. Tu są jakieś dziurki. O, czekajcie. Czy to jest coś... No, do upolowania. Okej. No chodź tu, ty, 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 bo jesteś najsłabszy. Tak mi się wydaje. Okej. Dobra. O, tam jest rzepka. Weźmiemy rzepkę. No, no, ale ustawcie się. Dobra, chodźcie, kochanieńki. Kochanieńcy, Boże. <laughs> Chodźcie, moje dzieci. Dobra, pytanie teraz dokąd? O, tu jest jeszcze jakaś marchewka. Stać. Jakąś żabę słyszę.
Okej. Była jakaś podpowiedź. Czy to oznacza, że muszę przejść przez rzekę? O nie! Wydaje mi się, że ta podpowiedź sugerowała, że kamień może nas ochronić przed falami. Tak mi się wydaje, jakbyśmy blisko stanęli kamienia. Boże! Ja się wystraszyłam, ja pierniczę. Dobra. Wydaje mi się, że moglibyśmy spróbować przekroczyć to na raz, ale... No chodź tu, gdzie tam wchodzisz do tej wody? Mam nadal 4? Dobra. Przy następnym rzucie pójdziemy. Chodźcie tu. Tu, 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 blisko kamienia. No tu, chodźcie wszystkie. O, dobra, są 4. Uff. Uciekamy stąd. Chodźcie tu, szybciutko. Uff, dobra. Czyli jak blisko kamienia staniemy, to mamy szansę się przed tym obronić. Okej. To dobrze. Uff. Dobra, tu mamy jedzonko. Chodźcie, maluszki. Teraz nie wiem, komu dałam. Komuś w krzakach w każdym razie. Wyjdź stamtąd, no. Bo mamusia nie widzi, kogo nakarmiła. Zobaczmy, czy tam coś jest. Ale chyba nie. Dobra, chodźmy z dala od tej rzeki. Idziecie? No. Ja myślę. Nie oddalajcie się za bardzo od mamusi. O, tam widzę rzepkę. No, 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 stój. O. Dobra. Równym kroczkiem za mamusią trzymamy się za rączki, znaczy łapki. <laughs> Bardzo proszę się nie oddalać. Tylko wspinamy się na jakieś góry czy coś. W ogóle nie patrzę na drzewa. O, tu jest. O, porwał ten najsilniejszy. Dobra, ale tu mamy tą marcheweczkę. Weźmiemy marcheweczkę. No, która chce?
Dobra, tam mamy kolejną marcheweczkę. No chodź, marcheweczko. Dobra, chodźcie moje robaczki. Czy tam borsuczki. O, tam widzę kolejną żabkę. No, ale błagam. Ustawcie się w jakimś szeregu. No tutaj przynajmniej się jakoś ustawiają. W tych poprzednich rozdziałach to tak biegały blisko mnie, że bardzo ciężko było im coś dać. Znaczy konkretnemu. Dobra, jesteście wszystkie, wszystkie. Okej. Wow. Nie, ale ta przezroczystość drzew to by się przydała. <laughs> W tej grze. Ale w sumie stresujące to jest, biorąc pod uwagę, że mam na swojej dłoni trzymam ręce, na <laughs> swojej dłoni trzymam życie aż 4 zwierzaczków. No właściwie z matką to 5, ale przypuszczam, że jak matka zginie, to już wtedy koniec gry byłby. Oh no. Oh no. Co to ma być? Nie! O nie, tu są też jakieś fale nieprzyjazne. Dobra. Poczekamy, aż fala przejdzie i wtedy pójdziemy. Nie łaźcie mi tam. Dobra. Idziemy. Szybko za mną. Szybciutko. Szybko, bo fala leci. Jezu. Jesteście, no chodźcie tu. Boże, co za stres. Dobra. Wszystkie cztery. Wszystkie cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Uff. O, tam mamy kolejne drzewko. O nie. <laughs> Och, najne. Och, najne. Dobra, myślę, że to możemy przelecieć na raz. Okej, dobra. Szybko. Charge. Charge. Chodźcie tu, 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 szybciutko, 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 szybciutko. No. Uff. Matko, co za stres. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj, bo widzę, że ta rzeka to się nie kończy, kurde. Dobra. No, chodź tu. Dam ci jeść.
Okej. O matko. Dobra, tam będziemy musieli się zatrzymać. To już wiem. Tu coś jeszcze widzę, o. Dobra, chodźcie tutaj, bo ja tu nie widzę was dobrze. Dobra, teraz ty masz. Okej, no i teraz <laughs> stresogenne podejście <laughs> kolejny raz do rzeki. Nie, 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 nie. Dobra, poczekamy jeszcze raz, aż fala przejdzie i schowamy się za tamtym kamieniem. Wszyscy czają bazę? Wszyscy czają plan? Dobra. Go! Szybciutko. Wszystkie jesteście cztery. Dobra, wszystkie cztery. Szybko. Teraz schowajmy się tutaj. Mam nadzieję, że tu nas nie dosięgnie. Dobra, wszystkie cztery. Let's go. Mam wrażenie, że wszędzie, gdzie są te małe kamyczki, mamy szansę. Uff, dobra, udało się. Szybko, szybko, szybko. Tu, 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 tu. Nie! Nie dobiegło. A nie dobiegło. Jest, uff. Dobra, teraz tu się schowamy. Ja tak wolę pomalutku, bo ja chcę, żeby one dotarły. Dobra. Kolejny przystanek. Matko, gdzie tu jest koniec? Dobra. Ja tu wolę się zatrzymać. Dobra, wszystkie jesteście? Chodźmy szybko, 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 szybko. Tu, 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 tu. Błagam, dobiegnijcie. No bo powinny je w pysku trzymać. O, to jest ląd. Ląd, please! Uff, przeżyliśmy to. Ja pierniczę, ale stres. Co tu jest tyle tych krzaków? Ja mam nadzieję, że tu nie lata ten orzeł taki z pierwszej części. Dobra. Kto głodny? Przeprawa przez rzekę wykańcza. Macie, jedzcie. Dobra, tu mamy rzepkę. No, czekaj, no. Masz.
No, chodźcie, chodźcie. Za mamusią, trzymamy się za łapki. Parami idziemy. Albo czwórkami, jak tam chcecie. Dobra, na razie nie widzę żadnego jedzenia. Myślę, że tam może... O, właśnie. Jakaś rzepka. Oj, ty jesteś taki blady już. Chodź no tu. No nie umrzesz mi z głodu. Nie pozwolę na to. Dobra, chodź. Chodźcie, idziemy. No nie, tam widzę znowu rzekę. Czemu ta gra mnie tak torturuje? Słyszę jakąś żabę. O, tam. Dobra. Ale nie, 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 z dala od rzeki. Wiecie co, dam wam ją tam dalej. Dobra. Okej, <laughs> kolejne przejście przez rzekę. Ale tam widzę, że można się schować, więc spoko. Dobra, biegusiem. Trzymamy się mamusi. Mamusi. Dobra, i na drugą stronę. Szybciochem. No. Bardzo ładnie, bardzo grzeczne borsuczki. Teraz szybko coś do jedzonka. Okej, jakieś krzaczki są. O, tam widzę coś. Kurde, tutaj jeden bardzo zbladł. Miejmy nadzieję, że zaraz znowu coś znajdziemy.
No, dajcie mi jakiś krzaczek, bardzo proszę. O, to już koniec. Ojej, <laughs> to szybko poszło. Okej, a super. Zmieniliśmy kolory na niebieskie i mam wrażenie, jakby się zrobiło zimniej. Albo bylibyśmy w jakiejś dziwnej próżni. Dobra, ale myślę, że będziemy kończyć. Mamy 4 zwierzaczki na naszym koncie nadal żyjące. Znaczy no, piąte z matką, ale 4 młode nadal. Udało mi się nie stracić żadnego przez tą rzekę. Jestem z siebie dumna, bo tam wyglądało naprawdę nieciekawie to wszystko. I teraz pewnie z każdym rozdziałem będzie gorzej, więc coś czuję, że tutaj to już w ogóle hardcore. <laughs> Ale jakoś damy radę. Jak nie uda się z wszystkimi, to mam nadzieję, że przynajmniej większość się doprowadzę. Nie wiem, no kurczę. Chciałabym wszystkie, no ale już i tak wszystkich nie doprowadzę, bo piąte mi zaginęło. Nie wiedziałam, że w tych ciemnościach może zaginąć, no ale widzicie. Ech, no cóż, <laughs> trzymajcie kciuki dalej. No i zobaczymy się w kolejnym odcinku, w tym zacnym nowym rozdziale. No, to do usłyszenia. Pa, pa!